Pociąg turystyczny Piernik z Poznania do Torunia wjeżdża na tor dziewiąty przy peronie trzecim.
W sobotę dwunastego kwietnia do naszego miasta zawitał pociąg specjalny Piernik, który wiózł pasażerów z Poznania do Torunia. Skład ciągnięty przez parowóz miał w Gnieźnie postój techniczny w celu zatankowania wody niezbędnej do dalszej podróży.
Żeby parowóz mógł jechać, potrzebuje węgiel, czyli musi się najeść i wodę, że musi się napić. Tak to się potocznie mówi w dziedzinie kolejowej.
W trakcie przerwy technicznej pasażerowie pociągu mieli okazję zwiedzić gnieźnieńską parowozownię, a także przyjrzeć się tankowaniu lokomotywy. Wodę do parowozu dostarczyli gnieźnieńscy strażacy. Na powitanie pociągu Piernik przybyła liczna grupa gnieźnian, także tych najmłodszych.
Podoba Ci się pociąg?
Tak.
Chciałbyś kiedyś pojechać?
Tak.
Powiedz, kim, kim, kim chciałbyś być?
Mama maszynista plac dziewięć.
Dlaczego przyjechałeś zobaczyć tutaj pociąg?
Bo chcę.
Ładny pociąg jest? Misiu?
Tak, jest ładny.
Jeszcze w życiu nie widziała w swoim dwuletnim niecałym i dlatego.
W podróż Piernikiem wybrali się także niektórzy mieszkańcy naszego miasta. Jak przyznają, podróż pociągiem turystycznym to dobra okazja do sentymentalnego przeniesienia się w czasie, ale i do zwiedzenia miejsc znajdujących się na trasie przejazdu.
Ponownie jeszcze zwiedzić Toruń. No i atmosfera sa- samego pociągu jest bardzo miła, przyjemna i war- warto się tym pociągiem wybrać gdziekolwiek.
Turyści przybyli do Gniezna dodawali też, że taka podróż to prawdziwa przygoda i sposób na oderwanie się od codziennych obowiązków.
Cała przyjemność jechać pociągiem ciągnionym lokomotywą.
Trochę pograndzić, od codzienności się od, oderwać, od szarości. Jest zupełnie inne życie.
To jest taki powrót do dawnych czasów?
Tak, oczywiście.
O, na pewno.
Do normalnych czasów, bo teraz są anormalne.
Przyjazd pociągu Piernik zainaugurował jednocześnie tegoroczny sezon turystyczny na Gnieźnieńskiej Kolei Normalnotorowej. W tym roku odbędzie się jeszcze kilka tego typu imprez.
Jest to pierwszy pociąg turystyczny w tym roku przejeżdżający przez Gniezno, jednakże nie ostatni. W tym roku będziemy mieli jeszcze dwa pociągi z parowozem. Będzie to Wojciech siedemnastego maja, a także kolejny Piernik dwudziestego trzeciego sierpnia. Będą jeszcze dodatkowo pociągi ze spalinowozami jadące na nieużywanych liniach kolejowych na północ od Gniezna.
Instytut Rozwoju i Promocji Kolei z tego miejsca zaprasza do udziału w tegorocznych Dniach Pary, które odbędą się w Gnieźnie w połowie maja oraz zachęcają do korzystania z oferty pociągów turystycznych, które w tym roku będą przejeżdżać przez nasze miasto.